Łapek.
Będę
<laughs>
Found one of the staff.
trzymał.
Returning to the foyer now.
Come on, I'll show you a quick way back to the entrance.
Ja też, też mogę coś ci pokazać.
Tylne wejście?
O, roślinka.
Nice. Dodatkowe sześć. O, teraz mam to kurwa. Do chuja tych metki.
Uff. Ja też.
Ale nie mam ammo dalej. O, czekaj. Skrzynka.
Z osiemnaście mam.
Cholera ma... Ja muszę... Czekaj. Jak to się robiło? Muszę walić. Cztery... Mam dziewięć błyskowych.
Mam.
No, powaliłem.
Ja dziesięć. <laughs>
Shit, they're everywhere.
O, shit!
We'll never get out! Everyone get to the second floor! The foyer's too dangerous!
Walimy ich?
Dobra. Możemy.
Eks.
Proszę. Idę na dzika tam. Hopsz.
There's a way out on the second floor. I suggest we take it.
Nie mam już najdów.
A na nich może te flasze działają.
No działają, działają właśnie. Wszyscy, wiesz, kucnęli teraz tak.
A. Jeden klęknął.
Jak tu pięć jest? No całe ammo. Użyjemy. Drugi. Sorry, ale... Ostatni flash. Nie mam ammo.
Flasze rzucę.
Rzucaj. A, trzyma mnie. Puść, kurwa.
Kuźwa mać. Macie flasze.
No i cofniemy w dół. Trochę więcej miejsca.
No. Plecy. Jeden.
Ciekawe, czy będzie achievement za to jakoś.
Ma.
O, mam fatalita.
Padł?
Tak.
Zostały mi trzy naboje. Ze wszystkich broni zostały mi trzy naboje w pistolecie. Nie.
A ja miałem sto osiemdziesiąt w karabinie i mam zero. <laughs>
Ja pierdolę. Można było słuchać. W ekwipunku mam tylko sześć apteczek.
Ale w snajpera mam czternaście.
Nie mam nic.
<laughs>
Granatów. Ammo. Sz- mam sześć metek i trzy naboje w pistolecie.
No.
<laughs>
O. <laughs> No ja mam czternaście snajpy i siedem flaszów.
Ale ich załatwiliśmy.
Dobra, zaraz nazbieram.
No.
No.
Zobaczymy, jak trzeba strzelać, to dupa. Nie Ada.
Tu mamy tu, a da da będzie strzelać.
Ada?
Da, na pewno. O. Tu jeszcze patrz.
Your friends are having a hard time.
O kurwa.
Ma'am, please, just try to stay out of the way.
I z czego? A mamy tu ziomków, pomogą.
No, tak jak tam wtedy pomogli.
Patrz, już się budzi. Tu skrzynki są dwie, szybko. O, trochę dalej.
O kurwa, to jest jakiś inny.
O, o kurwa.
Ła.
Ale mu przyjebie za to.
Ej, spierdolił gdzieś.
Gdzie?
Jeszcze jeden.
Ale dobra. Ja. Idzie.
We can't advance unless we eliminate these hostiles.
Plecy. Czemu ty tam poszedłeś?
Nożem napierdalam ich. Z piąchy. Jest X jeden. Już?
Tak. Jeszcze jeden idzie.
Zaraz, kurwa. <laughs> Tak, kurwa, z piąchy. Co, nadę napierdal?
Zostaw Adada. Się spierdział.
All hostiles eliminated. Let's move.
This door leads to the warehouse next door.
O.
You can get outside through there.
O, tu jeszcze jak pik.
Miałem noża w ekwipunku właśnie, kurwa. <laughs> Dodatkowa broń.
<laughs>
No.
Na pewno.
trzynaście w pistolecie, dwadzieścia w karabinie. Czyli nóż. Co to dźwięk?
O, kolejny. Rosną.
Który gruby, czy ten, ten kurwa jaszczurka?
Gruby. No No dobra.
Przejebane.
Dobra, zaraz go.
Ze snajpy ładujesz?
A może niech zejdzie, bo expa, expa nie będzie. A, tam drabina jest.
To zrobiłem, ale i, i tak zejdzie. Bo on chyba jak...
Już nie zejdzie. <laughs>
Bo jak on klęka, to chyba można robić tego fatality.
Satelita.
To mniej ammo wtedy.
Ała! On mnie piznął.
Co tam kurwa jest?
W drabinie wchodziłem i...
Kurwa, nóż mi, nóż mu w serce wbiłem, no już nie żyje.
Żyje?
<laughs> Najpierw mu tak z bara przyjebałem z rozpędu, się wyjebał, z piąchy jeszcze poprawiłem i potem kurwa nóż w serce. Nie ma tak Chris.
<laughs> Nie wiedziałem właśnie, czy strzelę. E, tu na górze ammo było, nie?
Gdzie w skrzynce?
Tak, tak. No jeszcze żyjesz? O, o, dobra.
Ej, czad, gdzie się wszyscy podzieli? Pa, kurwa.
Lej go tam. Dziada. Na buty.
Huh. Z tyłu jeden się odrodził.
A, ten.
Ale to chyba gruby.
Tak. I to było na tyle.
Nie masz ammo?
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Oni powinni nas się bać. Ale mi przypierdolił, leżę, ty!
No wiem.
Koniec. Koniec.
Leczyłby ktoś kurwa z naszych.
O, leczył.
A, bo...
Jest tabletki. Pa.
Dobra, leży. O shit.
Wiesz, że możesz kilka naraz tabletek zjeść, nie?
Tak, tak. Spamować. <laughs>
Znaczy, ile razy naciśniesz, tyle weźmiesz, to możesz sobie obliczyć, ile chcesz.
Właśnie. Tak, tak. Tam jeszcze bieg.
O kurwa. Dawaj go to. Nóż w serce. No.
Jeszcze się miota.
Jeszcze ktoś, kurwa? Na buty chce? Naprawdę te potwory powinny się nas, kurwa, obawiać.
No, w walce wręcz. <laughs> No tu skrzynki będą pewnie.
Mhm.
Ale dużo.
Nigdy się tak nie cieszyłem, kurwa, z widok skrzynek.
dziesięć ammo.
We're almost out.
Niby tam niepotrzebnie walczyliśmy, a z drugiej strony, no jest, kurwa, exp, nie?
Hold it together. Yes, sir.
No ale ile expa, nie? Czekaj, tu. Aha, trzeba iść. Nie ma nic?
Myślałem, że może emblem schowany będzie tak za kantem.
A, no, no.
No, skrzynki są.
dwadzieścia już strzał.
Piers.
Czat mnie opuścił.
Jak śmiesz.
The woman, she's gone. Finn! I, I don't know what happened. She was here a second ago.
I ten ruki i zginie teraz. A, to tu... To Adada tak zrobiła.
Ada.
Thanks for the escort. Here's something to remember me by.
Co ty, Borys, robisz? A, Pikachu.
Mutuję ich. A to ten flashback miał.
No.
O, exp. Nie, zmarnuje się, za kratami jest.
<laughs>
<laughs> Not like this.
No i co to da? <laughs>
No exp, kurwa, byś przyciągnął bliżej, to chociażby się zebrało.
A, no tak. Tak. Ból, ból, ból.
Captain, we gotta move.
Now, we gotta go!
Ja nie mam granatów, nie mam ammo.
Ja flaszę mam.
Kurwa, ruki przypakował.
O kurwa.
Sterydy, kurwa.
Kurwa, raz by tak dostał, to już by go nie było.
Chris!
Ty podnosisz i powinno być, że wiesz, o co chodzi.
Mhm. Wipe.
Łajepie, jepie.
<laughs>
<laughs>
Piers.
Sir?
Sorry.
What happened to Ada Wong?
You remember. Captain?
Where is she?
She's leading Neo Umbrella. All these terrorists are...
Is she in the city or not?
She's been sighted several times since the attacks began. Yeah, she's here.
Tell the men we're moving out.
Yes, sir.
Tamta Ada też tak psuła, tu psuje.
Tell me the hell, Wong.
Nie wiem, czemu nikt jej nie zabija. Ja już dawno ją zabił.
No ma dużo informacji. Dużo takich, co może zaszkodzić informacji, dużo takich, co może pomóc. Ona tylko w swoim interesie wszystko robi. To jest taki, wiesz, taki jakby szpieg, coś takiego, wiesz, ciężko powiedzieć.
No właśnie, zauważyłem.
A gra informacjami po prostu, jak może.
Fuck.
O, shit.
Się zaciął mi obraz.
Alpha to H Q. We're engaging a hostile.
Gdzie jest emblem?
Piers, Marco, everyone on me. We're going after that thing.
Wręcz.
You heard the man, people. Let's move! Go!
Ammo jak nie było, tak nie ma.
Ale jest plac zabaw.
No.
Patrz.
Pobujać?
<laughs>
No. <laughs> Ja chcę na zjeżdżalnię. <laughs> Nie ma emblema. Nie. O, patrz, coś było. Patrz. <laughs>
Ui. Ja też chcę.
Otrzepał się jeszcze.
Teraz ja. Ła, na stojąco. <laughs>
Na pandzie nie mogę.
Nie możesz? Jak tak staniesz przy niej z tej strony? Musisz blisko stanąć, o tak jak ja teraz.
Ej.
Nie ma?
Nie, nie.
A z tej niebieskiej też można zjechać?
O. Dobra, to nie, to nie.
Bo tylko z żółtej można. Gdzie emblem?
Give me emblem.
Co, ten wąż za sobą zamknął tę bramę?
Krew. To nikogo już nie dziwi. <laughs> Tu już wszędzie krew.
<laughs>
O, jest emblemik.
O, jest emblem.
Ale ja chcę ammo, a nie emblema.
Okay, let's move in, but be careful.
O, roślinka.
Gdzie? To znaczy.
Nie mogę już, jak wybrałem. <laughs>
Jest, mój ekwipunek składa się z jednej roślinki i dziesięciu pocisków do karabinu. O, to skrzynia. O, ammo do pistola.
O, nie do kałaszka. To tak pusto.
Hm. Wiesz czemu? O kurwa, została skrzynka jedna z tyłu.
Super. O ja.
No.
Piers.
Dawaj, kurwa. Chodź na solo.
Tu sapie.
Assume battle positions!
Dawaj po jednym bierzemy.
Już? Jeszcze, dobra.
Jo.
<laughs> Jak ze spacji biegniesz, znaczy u mnie w spacji jest bieganie sprinta, nie?
Mhm.
Jak wjeżdżasz w kogoś, to dodatkowo masz pierdolnięcie takie. Inny całkiem atak.
Aha, jasne.
Teraz z bara kogoś wjechałem, teraz atak z piąchy dziwnie.
Myślałem, że... Ja myślałem, że tu w ogóle biegania nie ma, bo oni cały czas biegają.
Nie, no sprint jest. Nie, nie sprintowałeś?
No wiem, wiem.
No przecież w pierwszej części tego. Ja cię prześcignę.
Tak, tak, zapomniałem. <laughs>
<laughs>
Wiesz, bo on tak oto biega, nie? Cały czas.
No, no, no.
Myślałem, że tu nie trzeba.
Ja kurwa...
O, shit. O, daj, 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 daj.
To ich bieganie, kurwa, takie zwykłe, to ja kurwa jogging wolniej uprawiam niż oni. Tak biegają.
<laughs>
Co cię za nogę chwycił? Co się stało tutaj?
Nie, nie, nie. Chodziłem, zeskakiwali po prostu, nie wiem, mój zeskoczył na dół. Sam z siebie, żeby pomóc. Taka cutscenka była. To o kurwa.
Ła. To ich z głowy im kurwa wyrasta teraz.
Tak, tak, widzę właśnie. Że jakieś dziadostwo. Ej, tu jest coś, nie?
Co?
Dwóch było?
Trzech było. <laughs> Co?
Nie, no myślę właśnie, skąd ten jeszcze jeden. Tu był ten.
Kurwa, kolka mnie złapała, czekaj. O, spray!
A ja tu... Tak, też mam tego spraya. Myślałem, że to ten nejdzik.
Czekaj, się przeładuję, bo sporo ammo. O, do wszystkiego mamo.
No ja też.
Po magazynku.
Troszkę, ale jest.
Piers, I'm on it!
<laughs> Pierś. Pierś.
Breast.
Bre.
Bre.
Bra.
Bra. Bra.
Bra. Nie, Borysek, bra?
They're alive! They went missing six months ago in Edonia.
O! Podobnie jak wtedy.
The Umbrella's after them. Captain! Spread out! Take every one of those damn things down.
<laughs>